Słonecznych, śnieżnych dni, takich jak dzisiaj, w mojej okolicy jest w ciągu roku może 10, a takich przypadających w weekend może 2, 3 w ciągu roku. Dlatego też dzisiaj praktycznie musowym było wybrać się do lasu. Dzień dobry. Kolejną rzeczą, która przemawia za tym, aby wyjść z domu i przyjechać dzisiaj do lasu, jest to, że na drodze, która prowadzi do tego miejsca, jest wycinka drzew. A kto chodzi po lesie wiosną bądź jesienią, wie, jak taka droga podczas wycinki drzew wygląda. Okazja do przewietrzenia reduktora i napędów zawsze na propsie. Całkiem niedawno spotkałem się gdzieś tam na mieście z kolegą i mówi, tak cię obserwuję, tak na ciebie patrzę, mówi, prędzej czy później weźmiesz się za polowanie. No i Maciek, miałeś rację, tylko że sprzęt używam trochę inny niż ty. Tam gdzieś znajdują się takie dwa paliki wbite w wodę i często siadają tam ptaki różnego rodzaju. A skąd wiem? Bo gdy tylko zbliżam się do tego miejsca, to z niego uciekają. Tu nad głową, jak przyszedłem, też chyba gołąb siedział albo coś takiego, albo sójka, coś mniej więcej tego odcienia, mniej więcej tego rozmiaru. O, tutaj są te dwa paliczki i tak sobie siedzę i czekam, aż coś tam usiądzie. Kadr piękny, zimowy. Teraz dopiero widzę, że na tych palikach raczej nic nie siada, bo jest śnieg.
Przeniosłem się bardziej na słonecznioną część zalewu. I ptactwo jest oczywiście od groma. Łabędzie, kaczki, a przepraszam, źle powiedziałem. Było od groma, bo gdy tylko się tu zbliżałem, pękła mi gałąź pod butem i wszystko poszło. Ale te łabędzie postaram się upolować. Trochę mi uciekają, ale gonimy! Nie ma sensu ich gonić. One i tak mi uciekają, ale... O, widzę też moje kaczki. Znów przepłoszyłem zimorodka. Ale widzę, w którym on miejscu siedzi. Znów w tym samym miejscu. Zimorodek ma to do siebie, że jak znajdzie sobie fajną miejscówkę i biorą tam ryby, to będzie tam siadał często. I drugi raz z tego samego miejsca, <laughs> tylko... Nie jest głupi. Tam się nie da do niego wejść. Tam gdzieś w tych krzoczkach. Gdzieś sobie na tych gałązkach siedzi. Jest wysoko. Może siądę tu na pół godzinki. Może wróci. Widoczki z tego miejsca są przepiękne. Oczywiście tam chmary ptaków wszelakich. Jak najdalej ode mnie, bo przecież jestem z aparatem. Dobrym sposobem na zimorodka jest to, aby na miejscu jego żerowania być przed nim, a nie tak jak ja go wypłoszyć z miejsca i czekać. I druga sprawa, kamuflaż. No, mój jest, jak widać, <laughs> 2 na 10. Ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Nie spróbujesz, to się nie dowiesz, czy tu wróci. Zmieniłem trochę miejsce. Przesunąłem się bardziej w te drzewa, bo chyba znalazłem miejsce, z którego poluję. Pokażę wam z drugiej kamery. Widzicie tą gałązkę? Jako jedyna z tych wszystkich gałązek nie ma na końcu śniegu. Tak jakby właśnie zimorodek na niej stał. Wszystkie inne końcówki gałęzi są zaśnieżone, a ta jest czysta. Jeśli tak jak ja myślałeś, bądź myślałaś, że za chwilę zobaczysz przepiękne zdjęcia zimorodka, to oboje byliśmy w błędzie. Od jednej strony można było się tego spodziewać, bo to To nie są takie głupie zwierzęta. Jak już chodząc od jakiegoś czasu z tym aparatem, zauważyłem bardzo ciekawą rzecz, że zwierzęta po prostu uciekają na widok ludzkiej sylwetki. Jakoś nie do końca im się to dobrze kojarzy. Takie vlogi z wypraw z aparatem są raczej nudne i zbyt dużo się nie dzieje. Także jeśli już, to od czasu do czasu będę po prostu wrzucał filmy, a nawet i filmiki z tego, co udało mi się upolować. Czyli jakbyście się kiedyś zastanawiali, o co chodzi, jak wrzucę filmik z dzięciołem, to właśnie o to. No, popołudnie w tym lesie jest wręcz cudowne. Wszystko nabiera takich wieczornych kolorków i jest wręcz przepięknie. Oczywiście GoPro tego nie oddaje, a nie będę zmieniał obiektywu, bo jestem troszkę zmarznięty i mi się nie chce. No jest ładnie. Posiedziałbym z miłą chęcią jeszcze, ale wiecie, człowiek też ma inne obowiązki. Na przykład pograć w tysiąca, zjeść pizzę, napić się wódki. W końcu weekend. <laughs> Także spadam do domu. Nara.